Lampa do Mercedesa. Słuchajcie, ta lampa już była otwierana. Widać tutaj pozostałości czarnego kleju. Tak naprawdę w oryginale ten klej jest szary, także coś tutaj już było robione. Jest jakaś też tutaj plomba, prawdopodobnie osoby, firmy, która tą lampę otwierała i coś tam robiła. W każdym bądź razie, no lampa słabo świeci, dlatego tutaj do mnie trafiła. Mało tego, okazuje się, że jest to Anglik, czyli trzeba zrobić z tego Europę, sprawić, żeby wyglądała i świeciła jak nowa. Nie idzie jej wyregulować, to też dopiero się okaże dlaczego. I mamy uszkodzone uchwyty, a mam taką obudowę, także chyba zamiast kleić i spawać ten uchwyt, czy dokręcać reparaturkę, wymienię obudowę, bo tak i tak lampa będzie rozebrana na części, także to już nie będzie duży kłopot, żeby tą obudowę wymienić. Klosz nie jest tragiczny, ale jest tam gdzieś tutaj przypieczony. Widać, że to powstało w wyniku jakiejś tam polerki. No i jest pożółknięty troszeczkę, także ten klosz też odświeżę, żeby był jasny i bez jakichś rys, pęknięć czy takich przypaleń. Lampa już rozebrana, ładnie rozklejona. Wszystkie części też już powyciągałem i tutaj tak naprawdę wyłaniają się właśnie problemy z tą lampą, dlaczego wiele rzeczy nie działało. Przede wszystkim w lampie była skruszała instalacja i była naprawiana ta lampa. O czym mówiłem, klej fatalny. Ktoś tu użył kleju do szyb, nie oczyścił nawet starego kleju. To są dwa różne kleje. Tu jest klej na bazie butylu, ten szary, ten jest sztywny klej do szyb. No ktoś bez wyobraźni w ogóle to zrobił. Naprawa instalacji, jak przebiegła. Słuchajcie, do naprawy takiej skruszałej instalacji, jeżeli nie mamy nowej na wymianę albo nie chcemy się bawić w wymianę kabelków na nowe, no to używamy termokurczy i naciągamy je na każdy kabel oddzielnie. Tutaj ktoś Tutaj ktoś miejscami poizolował te przewody, ale tak, że nie całe i dalej poza linią zaizolowania dalej są skruszałe i one tutaj, jak auto jedzie, to się dotykają, powodując zwarcie. A tutaj to jest hit, bo są trzy przewody zaizolowane razem, one się tam dotykają. Przy wtyczce nawet jeden przewód nie jest, nawet on jest wyrwany. A nie wiem, czy to będzie widać, poczekajcie. A pozostałe dwa się dotykają, także to też nie miało prawa działać. Oczywiście to wszystko naprawimy, no i sprawdzimy, dlaczego nie działa żarówka. Są tak naprawdę trzy przyczyny, bo może być sama żarówka, może być ten zapłonnik, który jest tutaj wewnątrz w lampie i do niego idzie zasilanie z przetwornicy, a dopiero z tego zapłonnika do fajki, którą zakładamy na żarówkę. Także tak naprawdę są tutaj trzy rzeczy, które mogą się popsuć, a bardzo często właśnie nawala ten tutaj zapłonnik. Ale to testując każdy element sprawdzimy, co jest sprawne, a co nie. Cały czas jestem na etapie naprawy obudowy, instalacji regulatorów. Między innymi tutaj bardzo ważny trzymanie całego lustra, którego nie było, było wyłamane. Jest tutaj odtworzone. Jest fajna kulka tutaj cała metalowa na wylot przewiercona, wkręcone. Za chwileczkę to utnę i zaleję plastikiem jeszcze, tak żeby wielkość była tego jak w oryginalnej lampie, czyli będzie wyglądało, jakby lampa nie była naprawiana. I tak im bardziej się przyglądam, tym jakieś tam mankamenty nowe się pojawiają. Między innymi tutaj nie ma Trzymania dekla. Powinno być trzymanie tego dekla, czyli na te uchwyty. No niestety nie ma tego. Także też to trzeba odtworzyć, zrobić ściankę i z otworami, tak aby ten dekiel mógł się tam trzymać. O, takie samo jak tutaj jest zrobione, widzicie? Taka ścianka z otworami. Tutaj jest to też wyłamane, także kolejna praca mnie tutaj czeka, ale z godziny na godzinę nabiera to całkiem fajnego kształtu. Te przewody, zobaczcie, one są nowe. Przypomnę, jak wyglądało w tej lampie i dlaczego obudowę wymieniamy, bo też tutaj regulacja połamana, tędy ciekła woda przy regulatorach, uchwyt złamany, także też to po kolizji było, więc wybrałem tą tutaj obudowę, ona też wymaga naprawy, ale przynajmniej po założeniu na aucie nie będzie nic widać, bo ten górny uchwyt jest cały. A to co naprawiamy, to gdzieś tam jest od dołu, z boku, czyli faktycznie po zamontowaniu na aucie nic nie będzie widoczne. Te uchwyty, które są widoczne, są oryginalne, całe, co też jest ważne, jeżeli chodzi o przykręcenie i trzymanie się tej lampy. To nie tylko o estetykę chodzi, ale o to, żeby to się solidnie trzymało na aucie. No jeszcze daleko do końca tak naprawdę, ale już jest się z czym pochwalić. Słuchajcie, są wszystkie uchwyty dookoła całe. Mamy zamontowaną sprawną regulację, tryby wymienione i to wszystko się kręci i idzie regulować tą lampę. Tak samo tutaj. Jest nowa instalacja. Nie jest skruszała. Są nowe, grubsze kable nawet dane. Nowa kosteczka niewypalona. Jest zamontowany nowy grzybek, trzpień, na którym będzie wisiało lustro. Jest zamontowane, dorobione zamknięcie dekla. Także dekiel idzie założyć. Więc sporo pracy zrobione, a teraz najważniejsze, gdzie zajmiemy się lustrem, soczewką, samym mechanizmem bi-xenon, ale to za chwileczkę.
Zobaczcie, już mam wyjęty ten projektor biksenonowy. Bi-xenon, czyli pełni dwie funkcje. Bi, czyli dwa, tak, jest monoksenon, monoled i jest bi, czyli pełni dwie funkcje. Światła krótkie, to wiadomo, a po włączeniu długich on ma tutaj taką ruchomą przesłonę sterowaną elektromagnesem. Ta przesłona opada, przewraca się i strumień światła mamy dużo wyższy, dzięki temu mamy efekt długiego światła. Po włączeniu krótkiego ta przesłona z powrotem wraca do punktu startowego i to jest do, czy zerowego. Tu mamy światło krótkie, długie, krótkie, długie, prawda? Teraz zobaczcie, dlaczego ta linia światła była zakłamana, nie szło tej lampy wyregulować i bardzo słabo świeciła, ponieważ lustro tej soczewki jest bardzo wypalone. Jest czarne, jest szare, matowe, a powinna być powłoka lustrzana. Powinniśmy się w tym przejrzeć i wtedy wiemy, że odbija światło. W tym momencie to światło nie jest odbite albo nie jest odbite w sposób prawidłowy. To za chwileczkę dokładne pomiary zrobimy, ile tych luksów i jaka ta moc tego światła jest, jaka linia. I za chwileczkę Wam pokażę, jak powinno wyglądać takie lustro. Kolejny kroczek dalej, cały czas jesteśmy przy tym Mercedesie i teraz jesteśmy przy lustrze soczewki. To, o czym mówiłem, ta jest wypalona. Widzicie, to nie jest brudne, żeby to przetrzeć, wyczyścić, umyć, to po prostu ta cieniutka warstwa aluminium, która jest napylona na to lustro, która tworzy powłokę lustrzaną, jest zniszczona. Fizyka. Ciepło ucieka do góry, czyli idzie wyżej niż zimne powietrze. Gorąca żarówka, temperatura z tej gorącej żarówki idzie do góry i zawsze nad żarówką jest najbardziej to lustro zniszczone. Paradoksalnie przypomnę, że tutaj od dołu jest przesłona, więc wszystko, co wydobywa się z lampy, wydobywa się poprzez odbicie tą górną częścią, bo to, co jest odbite dołem, tak i tak jest zasłonięte, prawda? Czyli nawet małe zniszczenie, jakieś małe wypalenie tej powłoki na górze powoduje znaczny uszczerbek światła na drodze. Tak powinno wyglądać takie lustro Nowe czy zregenerowane. Tutaj mamy takie lustro po metalizacji próżniowej. To jest taki proces, dzięki któremu nakładamy cieniutką warstwę aluminium. Oczywiście ten element trzeba odpowiednio przygotować i to chyba najwięcej czasu zajmuje. A samo napylenie można zrobić w ciągu 2-3 godzin przy zrobieniu nawet dużej próżni. Napylamy i ten element już jest gotowy do użycia. Co ważne, to nie jest malowane, to jest aluminium, to jest metal, jest napylony w komorze próżniowej cieniutka warstwa aluminium. A dlaczego? Ponieważ aluminium odbija bardzo dużo światła. Chrom dużo mniej na przykład. Dlatego musimy napylić konkretnie aluminium. Nie mówiąc o farbach, bo widziałem, że ktoś maluje. Uwierzcie mi, jest znacząca różnica, jeżeli chodzi o odbicie światła aluminium, a zupełnie innym materiałem. Jeszcze nie jest do końca skręcona, ale za chwileczkę się pochłonę pracy bezgranicznie i nie zdążę Wam pokazać. Chodzi o to, że widzieliście wcześniej, jak wyglądała ta soczewka, ten projektor z tym wypalonym lustrem, a jak wygląda z lustrem po regeneracji, czyli z lustrem, gdzie jest napylona nowa powłoka aluminium. No już jest skończona, zmontowana. Mamy wszystkie uchwyty całe. Lampa jest szczelna, regulacja działa. No i co ważne, działa elektromagnes też w środku. Zaraz Wam pokażę też. Lampa świeci jak nowa. I wersja europejska.